Podsłuchaliśmy twoją rozmowę z mechanikami. Jakieś problemy z autem?
Nie, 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 tylko ręczny nie za dobrze działa, ale to jest pewnie kwestia regulacji. No ale to nie szutuję.
A jak w twoim przypadku z oponami udało się trafić, czy też nie do końca?
Myślę, że wszyscy zawodnicy na tym samym pojechali, więc chyba wszyscy możemy jednakowo to przyjąć. O.
Trochę Colin się do ciebie zbliżył w klasyfikacji rajdu.
Dobrze. Czy nie, dzisiaj nie. Wczoraj się zbliżyła, dzisiaj jesteśmy chyba... Pierwszy odcinek on wygrał 1.8, nie, 1.1, drugi ja 1.8, on teraz chyba 0.2, także finał dzisiejszej pętli to chyba 0,5 dla mnie. Aczkolwiek to fajnie, wiecie, naprawdę cieszę się, bo kolejny bardzo dobry zawodnik i duma mnie wewnętrznie rozpiera, bo Colin pod naszymi skrzydłami zaczynał, więc no cieszę się i naprawdę trzymam za niego kciuki, mimo tego, że jest bardzo bliski, żeby mnie wyprzedzić, ale będę się bronił.